Cześć, tutaj Dominik i zapraszam Cię na sesję jogi Nidry, a w zasadzie Meridian Nidry, która będzie skupiała się na elemencie metalu według chińskiej medycyny. Zaczynamy. Zajmij wygodną pozycję. Połóż się najlepiej na plecach. To może być na macie lub na łóżku. Upewnij się, że Twoje ciało jest w pełni podparte. Użyj poduszek, koców. Niech Twoje ramiona spoczywają wzdłuż ciała, ale nieznacznie oddalone od ciała. Pomoże Ci to nie zasnąć. Dłonie niech będą skierowane ku górze. Niech Twoje stopy naturalnie opadną na boki, a oczy niech pozostaną zamknięte. Pomoże Ci to w praktyce relaksacji. Zacznij kierować swoją świadomość do wewnątrz, przygotowując się do wejścia w stan głębokiego relaksu. Następnie zacznij obserwować swój oddech. Zauważ, jak delikatnie unosi się i opada Twój brzuch przy każdym wdechu i wydechu. Stopniowo pogłębiaj ten oddech, pozwalając, aby wypełnił on w pełni Twoje płuca, a następnie wydychaj całkowicie, uwalniając wszelkie napięcia.
Teraz wyobraź sobie, że Twój oddech jest delikatnym, srebrzysto-białym światłem. Symbolizuje on element metalu, który wchodzi i wychodzi z Twojego ciała z każdym oddechem. Czas na ustalenie swojej intencji. Wybierz coś prostego i pozytywnego, co będzie zgodne z cechami elementu metalu, takimi jak klarowność, siła, zdolność do opuszczania, akceptacja zmian, dążenie do doskonałości i organizacja. Na przykład przyjmuję klarowność, akceptuję zmiany i uwalniam wszystko, co mi nie służy. Powtórz swoją sankalpę 3 razy z pełną świadomością i intencją. Następnie skieruj swoją uwagę na kciuk prawej ręki. Następnie części ciała będą wymieniane przeze mnie, a ty powtórz mentalnie nazwę każdej części ciała i wyobraź sobie delikatne, białe światło, które reprezentuje element metalu, przepływającą przez tą część ciała. Prawy kciuk, prawy palec wskazujący, prawy środkowy palec, czwarty palec, piąty palec. Cała dłoń, prawy nadgarstek, prawe przedramię, prawy łokieć, prawe ramię, prawy bark, prawa pacha, prawa strona klatki piersiowej, prawe biodro, prawe udo, prawe kolano, prawa łydka, prawa kostka, prawa pięta, podeszwa prawej stopy, grzbiet prawej stopy, palce prawej stopy.
Lewy kciuk, lewy palec wskazujący, lewy środkowy palec, czwarty palec, piąty palec lewej ręki, cała lewa dłoń, lewy nadgarstek, lewe przedramię, lewy łokieć, lewe ramię, lewy bark, lewa pacha, lewa strona klatki piersiowej, lewe biodro, lewe udo, lewe kolano, lewa łydka, lewa kostka, lewa pięta, podeszwa lewej stopy, grzbiet lewej stopy, palce stopy. Następnie przenieś swoją świadomość na okolice miednicy. Wyobraź sobie srebrzysto-białe światło przepływające przez tą część ciała. Dolna część pleców, środkowa część pleców, górna część pleców, klatka piersiowa, cały tułów, szyja, gardło, szczęka, usta, język, nos, policzki, oczy, czoło, skronie, cała głowa. Następnie wyobraź sobie, że całe twoje ciało jest otoczone srebrzysto-białym światłem. Poczuj lekkość, klarowność, czystość i strukturę przenikającą każdą komórkę. Element metalu jest związany z płucami i jelitem grubym. Te organy rządzą procesem przyjmowania i odpuszczania, podobnie jak cykl wdechu i wydechu.
Płuca rządzą również skórą, która jest naszym największym narządem ochronnym, odpowiedzialnym za regulację wymiany między ciałem a środowiskiem zewnętrznym. Pomyśl o tym elemencie jako właśnie o granicy, która oddziela i chroni, ale również pomaga na wymianę. Metal nadaje kształt i chroni. W tradycyjnej medycynie chińskiej jest to element, w którym gromadzi się smutek i żal. Dlatego podczas wydechu wyobraź sobie, że uwalniasz wszelki smutek, żal i napięcia, które są już zbędne. To jest oczyszczanie. Kontynuuj wizualizację oddechu jako światła wchodzącego przez nozdrza, wypełniającego płuca, a następnie rozprzestrzeniającego się po całym ciele. Przy każdym wydechu poczuj uwolnienie, oczyszczenie, miękkości i ochronę. Tak jakby wszelka ciężkość i blokady były odprowadzane wraz z oddechem. Następnie przywołaj na myśl uczucie ciężkości. Wyobraź sobie, że twoje ciało staje się niezwykle ciężkie, zapadając się głębiej i głębiej w powierzchnię pod tobą. Poczuj ciężar każdej części ciała naciskającej w dół. Teraz skontrastuj to z uczuciem lekkości. Wyobraź sobie, że twoje ciało staje się lekkie jak piórko, lekkie jak liść. Poczuj lekkość.
Następnie skoncentruj się na uczuciu smutku lub żalu. To są te emocje związane z tym elementem. Pozwól sobie w pełni doświadczyć tej emocji, ale bez oceniania. Poczuj smutek. Teraz przesuń się na uczucie akceptacji i odpuszczania. Wyobraź sobie, że uwalniasz wszelkie ciężary, tworząc przestrzeń na klarowność, czystość i spokój. Akceptacja i odpuszczenie. Zauważ, jak oddech odzwierciedla ten cykl przyjmowania oraz oddawania. Przyjmowania tego, co czyste i uwalniania tego, co już jest niepotrzebne. Wyobraź sobie, że stoisz na otwartym polu o świcie. Powietrze jest rześkie, a z ziemi unosi się delikatna mgła. Niebo jest miękko szare, odzwierciedlające cechy elementu metalu. Ten element jest związany z cechami takimi jak struktura, dyscyplina, integralność, czystość i klarowność. Metal symbolizuje proces doskonalenia, w którym usuwane są wszelkie zanieczyszczenia, aby wydobyć to, co najczystsze i najwartościowsze.
W dłoni trzymasz piękną, wypolerowaną szkatułkę. Jest gładka, srebrna, chłodna w dotyku. Przypomnij sobie cechy metalu. Klarowność, ochrona, precyzja, ale też elegancja. Zobacz, jak metal uosabia zdolność do odbijania i ukazywania prawdy. Teraz, trzymając ten przedmiot, zastanów się nad wszystkim, co w swoim życiu jesteś gotowy, gotowa puścić. Jakie myśli, jakie nawyki lub emocje, które już nie służą twojemu najwyższemu dobru. Teraz włóż te ciężary do szkatułki i ją zamknij. Teraz, kiedy będziesz gotowy, gotowa, połóż ten przedmiot na ziemi i zaobserwuj, jak pomału wtapia się w ziemię. Metal wsiąka w ziemię, zabierając ze sobą wszystko, co tam zostawiłeś, zostawiłaś. I wzbudź sobie uczucie ulgi i oczyszczenia. Cicho, mentalnie potwierdź cechy elementów sobie. Przyjmuję klarowność, dyscyplinę, elegancję i zdolność dopuszczenia wszystkiego, co mi nie służy.
Metal to transformacja nieczystego w czyste. Przypomnij sobie swoją sankalpę, swoją intencję. Została ona głęboko zakorzeniona w Twoim podświadomym umyśle. Następnie delikatnie skieruj swoją świadomość z powrotem na oddech. Poczuj unoszenie się i opadanie brzucha przy każdym wdechu i wydechu. Zacznij obserwować wrażenia swojego ciała. Powoli zacznij poruszać palcami rąk i stóp. Przekręć głowę z boku na bok. Przenieś ręce nad swoją głowę. Teraz weź pełne płuca powietrza i wydmuchaj przez otwarte usta. Jeszcze raz i jeszcze raz. Poczuj ten spokój i klarowność. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, połóż się na boku. Odpocznij kilka chwil właśnie w pozycji embrionalnej.
Kiedy będziesz gotowy, gotowa, przejdź do pozycji siedzącej. Powtórz sobie po raz ostatni swoją sankalpę, swoje postanowienie. Następnie przyłóż dłonie do klatki piersiowej lub w geście namaste. Podziękuj sobie za ten czas. Praktyka Meridian Nidry zakończona. Ja również Tobie dziękuję. Do usłyszenia. Cześć.